Zapraszamy do obejrzenia kolejnego filmu z serii aktualności produktów, które pojawiły się w ofercie marki YOODA. W tym filmie zaprezentujemy Wam trzy najciekawsze produkty wprowadzone do naszej oferty w trzecim kwartale tego roku. Przedstawiamy zestaw solarny, który sprawi, że Twoje rolety zewnętrzne i wewnętrzne staną się jeszcze bardziej funkcjonalne i przyjazne środowisku. W skład naszego zestawu wchodzi napęd rurowy trzydzieści pięć L E S trzynaście oraz panel solarny pięć W. Napęd typu L S został zaprojektowany do zautomatyzowania pracy zarówno rolet zewnętrznych, jak i wewnętrznych, w tym rolet wolno wiszących, rolet w kasecie oraz żaluzji. Jego dwukierunkowa komunikacja i odbiornik radiowy umożliwiają wygodne bezprzewodowe sterowanie za pomocą pilota. Dzięki programowalnym elektronicznym włącznikom krańcowym napęd może precyzyjnie zatrzymać silnik w dowolnej pozycji rolety. Wbudowany akumulator ułatwia montaż, eliminując konieczność podłączenia do zasilania. Dodatkowo nasz napęd oferuje wiele funkcji, takich jak trzecia pozycja ulubiona, funkcja miękki stop dla płynnego zatrzymywania, możliwość programowania do dziesięciu nadajników oraz mikrowłącznik na głowicy ułatwiający programowanie. Jest również w pełni kompatybilny z nadajnikami systemu yooda Smart Home. W zestawie znajduje się wydajny panel o mocy pięć watów, który zasila napędy serii L S. Może być łatwo połączony z napędem za pomocą wodoodpornego złącza. Panel można zamontować na płaskiej powierzchni lub za pomocą uchwytów pod odpowiednim kątem. Z przyjemnością informujemy, że do naszej oferty powraca napęd łańcuszkowy Rollbox trzy zero, który znacząco ułatwi automatyzację żaluzji i rolet wewnętrznych. To jednak nie wszystko. Teraz możecie wybierać spośród pięciu nowych kolorów: antracyt, beż, złoty dąb, brąz i srebrny. Dzięki nim okna staną się funkcjonalne, a szeroki wybór kolorystyczny pozwoli na idealne dopasowanie do wystroju wnętrz. Przypominamy najważniejsze funkcje napędu Rollbox trzy zero. Posiada on trzy wymienne koła napędowe, które można dopasować do rodzaju łańcuszka, co gwarantuje płynną pracę. Dodatkowo napęd wyposażony jest w akumulator, co umożliwia montaż bez konieczności podłączenia źródła zasilania. Napęd jest kompatybilny z systemem yooda Smart Home, co oznacza, że można zarządzać nim za pomocą aplikacji na smartfonie, sterować nim zdalnie i dostosować harmonogramy pracy rolet do osobistych potrzeb. Bezprzewodowe czujniki wiatru i słońca METEO do napędów z komunikacją dwukierunkową oraz do tych w wersji jednokierunkowej. Czujniki dedykowane są do markiz. Osłony te są bardzo wrażliwe na zmienne warunki pogodowe, a zamontowane czujniki pogodowe w zaprogramowany sposób reagują na zmiany atmosferyczne, które wykryją. Czujnik słońca otworzy markizę podczas dużego nasłonecznienia, a czujnik wiatru zamknie ją, by nie została uszkodzona podczas silnego wiatru. Urządzenie daje możliwość ustawienia natężenia słońca oraz siły wiatru, przy której automatycznie zmieni położenie markizy. Czujniki wiatru i słońca METEO pozwalają na precyzyjne zarządzanie markizami, zapewniając bezpieczeństwo osłon bez konieczności osobistego kontrolowania sprzętu.